Wczoraj?
Nie wiem, czy mogę brać swoje, czy...
Nie, nie, już ci będę odpakowywał. Już?
W poziomie się nagrywa.
Już mogę, tak? Witam w kolejnym odcinku Fidel Castro Unpacking. Dzisiaj będę odpakowywał obiad. Widzimy, że przesyłka jest pakowana bardzo gustownie w folię, która może służyć również jako obudowa czołgu. Rozerwę ją. Dalej widzimy takie pojemniki, w których jest na przykład mięso. Kto chciał mięso? Kto chciał mięso?
Pierogi, to pierogi. To pierogi z mięsem.
To są pierogi.
To Michała.
Aha, Michała, dobra. Dalej jest schabowe, frytki i brykiet. Brykiet, zobaczmy.
No to moje.
Piękny schab. A, to jest miks w sensie. Dobra, to bukiet ty chciałeś, tak? Proszę bardzo. Schabowe, frytki i marekiew. To również znajduje swojego szczęśliwego nabywcę. Widzimy, zestaw jest złożony z kawałka martwej krowy, świni, martwej marchewki i martwych ziemniaków. Smacznego. Bardzo proszę. I ostatnie, to zapewne moje, schabowe, frytki i ogórek. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce.
Opowiadał już o...
Tak, widzimy tutaj kawałki, takie paseczki z ziemniaka, które mają na celu, czy właściwie co mają na celu? Nic nie mają na celu, no, trzeba je zjeść. Natomiast jest to smażony na głębokim wielokrotnie oleju kawałek skrobi. Do tego jest sfermentowany warzyw i opanierowany w martwej bułce kawałek świni. No cóż. Jedzenie, jak to jedzenie jest martwe, zupełnie jak ja w środku, kiedy nagrywam te filmy. Nie wiem, ile było łapek w dół pod ostatnim filmem, ale wystarczająco dużo, żeby móc zaproponować wam zadawanie pytań pod tym filmie, żeby zrobić Q&A. Jak się tych pytań uzbiera pół, to może na nie odpowiem w następnym wideo. Tymczasem życzę smacznego, dobranoc.